Dzień dobry, cześć, siema, elo, witam, ahoj, serwus. Czołem, piona, strzałeczka, kopelat. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ale odważna ta wiewiórka, ona chyba myśli, że coś dla niej mam. Mogę szyszkę jedynie zaoferować. No proszę ja was, w tej Bydgoszczy to te w ogóle zwierzęta wszystkie to są takie zuchwałe. Zobaczcie, jak blisko mnie jest. No jak widzicie, wiewiórki sobie dosyć tak radośnie kicają, elegancko. I jak widać, te w Bydgoszczy są dosyć takie wobec ludzi, że tak można powiedzieć, bardzo, ale to bardzo odważne. Chociaż oczywiście nie zalecam, proszę ja was tutaj, łapania takich dzikich zwierzaków, bo jak was użre, to normalnie aż HP może spaść. I to tak porządnie, że będziecie mieli wściekliznę, a to się bardzo, ale to bardzo niefajnie objawia. Ale jak widzicie, ta wiewiórka pewnie sobie najpewniej szuka już jakichś zapasów na zimę, jakieś orzechy i tak dalej. No generalnie no te zwierzaki mają to do siebie, że właśnie lubią elegancko tutaj sobie wszystko zbierać. No niestety nie mam dla niej żadnego żołędzia ani nic, ani orzeszka. Więc niestety z tą wiewiórką, proszę Państwa, to ja tutaj nie będę mógł wiele zrobić. Zresztą no jeszcze by się mogło okazać, że ma wściekliznę i mówię, by mogłoby być bardzo, ale to bardzo niefajnie. Takie wiewiórki to przede wszystkim mają perka, który polega właśnie na dosyć eleganckim wspinaniu się na drzewa. Niestety ma też antyperka, którym jest bardzo, ale to bardzo cienka pamięć, przez co niestety, ale zdarza im się zapominać zgromadzone zapasy odnajdować. No i potem jest jak jest, że taki, proszę Państwa, zwierzak, który już mi tutaj znikł, a nie, na drzewo tam właziła. Patrzcie, jaka zwinna. Jeszcze raz chyba chce do mnie podbiec.
Ona chyba myśli, że coś dla niej mam. Ale pamiętajcie, że nasze rude wiewiórki są ok. Ale musicie też pamiętać, że są takie inwazyjne, szare. One są większe i w ogóle. I te rude wiewiórki to nie mają zbyt ciekawie teraz przez te szare. No patrzcie, jakie to jest odważne, proszę ja was. O, patrzcie, patrzcie. O, w chowanego się bawi, proszę państwa. No widzicie, co za stworzenie. No muszę wam powiedzieć, że czegoś takiego to ze strony się tej wiewiórki nie spodziewałem, ale jestem pod wrażeniem. Zwierzak zdecydowanie ciekawszy od jeży. A tam druga jest, czy co? Nie, to jakiś paproch leży. No niestety nie mam dla niej żadnego orzeszka, więc o, tu co najwyżej skorupka jest po takowym. Zaraz znajdziemy jej orzeszka, to może ten. Chociaż no nie widzę tutaj żadnego. No w każdym razie, ale tu w ogóle ładnie w tej bydzi, w tym miejscu, w tym parku pachnie lasem. No muszę przyznać, że elegancko jest. Już zostawimy tą wiewiórkę w spokoju. O, a tu pies jakiś lata sam. Ciekawe czyj. Chociaż jakaś pani mi mówiła, że jej niby pies zaginął, więc możliwe, że to ten, proszę państwa. No i widzieliście wiewiórki. Oczywiście nie głaszczemy, nie robimy krzywdy. Nie wiem, czy są pod ochroną, ale jak są pod ochroną, to pamiętajcie, że krzywda może was kosztować 2 gwiazdki w antylevelu. Więc... O, a tam już inni ludzie, których nie będę nagrywał, zainteresowali się tą wiewiórką i ona już jest chyba gdzieś na drzewach. No widzicie, ja miałem szczęście podziwiać to stworzonko z bliska. No i teraz omówimy sobie statystyki tych wiewiórek, no nie? No i można je bezpośrednio przyrównać tutaj do szynszyla, tak myślę. Może nawet spróbuję poszukać momentu w filmie, gdzie pokazałem mniej więcej wszystkie, że tutaj będzie takie... No nigdzie nie pokazałem, no niestety. No tu jest niewyraźnie. No tu macie górę, no nie? Od szynszyla, teraz zaraz pokażemy se dół normalnie. I to jest bardzo istotne, bo szynszyl i wiewiórki to są dosyć podobne zwierzęta. No szynszyle są przede wszystkim bardziej krępe.
A wiewiórki są drobniejsze. No i przekłada się to przede wszystkim na mniejszą ilość HP i defa, no nie? No tutaj wiewiórka to w zasadzie musi polegać jedynie na swoim zwinności, o czym później, ale co zastanawiające, wiewiórki mają trochę większy atak, no nie? Oczywiście możesz stuna wścieklizną dostać, ale nie chodzi tutaj konkretnie o to, ponieważ ja się tutaj normalnie aż zdziwiłem. Wy wiecie, że wiewiórki są wszystkożerne? Ja tu normalnie myślałem, że one se tylko orzechy jedzą, jakieś tam, nie wiem, inne takie. A tu ja czytam o wiewiórkach i się nagle okazuje, że jedzą owady, a nawet małe jakieś tam ptaki czy coś takiego. No to jednak muszą jakoś umieć je zabić, no nie? I ja tutaj byłem normalnie w szoku. I sami możecie poszukać. Oczywiście nadrzędną umiejętnością wiewiórki jest zwinność. Nawet nie wiecie, jak one umią fikać, skakać, szybko biegać i tak dalej, no nie? No i mają dolony wpływ na środowisko, bo to nie są żarty. Oni se normalnie zapominają o tych, orzechach, żołędziach i tak dalej i potem mapa się tak zmienia przez rosnące drzewa, że o cholera. A w ogóle def taki niski jeszcze chcę tutaj, bo te rude nasze wiewiórki, one mają niski def. Szare mają trochę większy, ale ja nagrywałem rudą, a nie szarą. Bo one umierają, bo rude są odporne na jakiegoś tam wirusa, a rude nie są. Szare są, rude nie są. I dlatego one tam umierają, no nie? A tu proszę ja was, mamy inteligencję. No jest nieco większa w przypadku szynszyla. One se normalnie umią takie inne gniazda dla zmyłki tutaj robić, żeby potem polowali na nie gdzie indziej. Tylko no mają dosyć słabą pamięć, no nie? Chociaż to tutaj akurat rokuje na tą statystykę. Tak więc macie tutaj omówione elegancko wiewiórki. I to wszystko, co chciałem powiedzieć z tej strony. Możecie dawać łapki w dół. Dalej nagrywam kamerką, wzoruję się na swoim ulubionym twórcy. No i oczywiście zapraszam na Discorda i do widzenia.